Dobrze, więc kolega poprosił mnie o pierwsze nagranie z komentarzem, więc postaram się tutaj wam przybliżyć trochę sytuację, która będzie się rozgrywać. Tak, tutaj jest mój kolega z plutonu, PioCze, mój dowódca. Pojadę za nim. Będzie świetnie. Tak, jedziemy tak. Potem obmyślimy jeszcze jakiś plan szybko i wszystko będzie gites. Wsparcie takiego niszczyciela to warto jest. Ja tutaj jadę, wkrywam. On będzie strzelał. Proszę, pierwszy chętny. Tak, zapisz. I uwaga, niszczyciel strzeli. I oj, nie strzelił chyba, nie zauważyłem. Oj, rykoszet, rykoszet, rykoszet. A i chyba wykończy go czy nie? Uwaga, nie. Niestety nie jest to mój czołg. Ale jeszcze T czterdzieści cztery. O, jest, zjechałem
Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
No, zaliśmy trochę niszczyciel.
Jest nasz! Gąsienica naprawiona. Jazda! Niezły strzał.
Zabity. Liczymy, że jeszcze lepszy strzał. Albo znowu. Ajajaj, dobrze. Jest szóstka.
Weszło jak w masło.
Weszło w
Przeciwnik oberwał.
Pyk. Taki plan. O kurczę, ale zjechałem mojego przyjaciela. T trzydzieści cztery jest w miarę solo, więc spróbuję odciągnąć jego uwagę. Uuu, chyba zapłacę za to. Ajajajajaj, było. Niestety. Teraz zobaczymy tutaj. Oj, też chyba. A, i jest szóstka. No szkoda. Szkoda, nie mieliśmy Mieliśmy tylko jeden czołg ciężki, V K S czterdzieści pięć zero dwa A ósmego poziomu. U nich dwa plutony współpracowały. Jeszcze JPanther z dobrą lufą przebija nasze wysokie czołgi. Tutaj ostatni właśnie V K S trzydzieści zero jeden D. No, trzeba przyznać, że jest to dobry czołg, jeżeli się go ulepszy. No, to prawda, jest szóstka masakra. No dobrze, zobaczmy, jak tutaj to wygląda w podsumowaniu bitwy. No, porażka oczywiście. Prawie trzysta gwiazdek, osiemset sześćdziesiąt dwa kredytu, ale półtora tysiąca przebić na szczycie drużyny. Widzimy tutaj trzysta osiemdziesiąt jeden przebić ma PioCze swoim J-Pantherem dwójką. Strzały cztery, dwa, dwa przebicia, jeden rykoszet, jeden zniszczony T czterdzieści cztery. No dobrze, to tyle na tą bitwę. Widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję.